Cześć, jestem Sebastian, kanał Sęki Wióry Dziury, bo nagrywam ten film dla użytkowników Facebooka, bo pewnie wielu z Was nie wie o tym, że mam kanał również na YouTubie, e, gdzie Was gorąco zapraszam, żeby zajrzeć, e, obejrzeć kilka filmów, dać łapkę w górę, ewentualnie subskrypcję, jeśli Wam się podoba to, co e, robimy, no ewentualnie też dać dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo nie tylko w filmach pokazujemy to, co robimy, te projekty, które wykonujemy dla Was, ale również y, robimy też, mamy taką serię testy, testy narzędzi, których używamy w warsztacie, bądź które nam gdzieś tam wpadną y, w ręce. Dziś chciałem Was zaprosić na film, który najprawdopodobniej zainteresuje y, męskie grono. Będzie to test, ale co? Także zobaczcie sami. Ten film już nagrywałem wcześniej z tym testem, także zapraszam Was na film. A dziś u mnie na warsztacie frezarka krawędziówka mało znanej firmy yy, Coofix. Dostałem ją w sklepie, gdzie sprzedają również Deloata. Nie mam pojęcia, czy jest to jakaś marka gdzieś tam powiązana, czy po prostu jakaś e, tania marka. Powiem Wam szczerze, kosztowała grosze, naprawdę taniutka. E, otwórzmy ją, zobaczmy. E, ja już zerknąłem oczywiście do niej. E, I co mamy w środku? Mamy przykładnicę. Nie jest to jakiś tam wysokich lotów, można powiedzieć, ale jest przykładnica. Mamy też naszą frezarkę. Mamy instrukcję obsługi, ale no niestety polskiego tutaj nie uświadczymy. Tutaj mamy jakąś reklamówkę. Nie wiem, co to w ogóle jest. Yy, mamy jeszcze, mamy jeszcze dwa klucze do przykręcenia, yy, przykręcenia frezu oraz yy, do przykręcenia tej, tej obudowy do, do spuszczania, do regulacji. Mamy jeszcze jedną przykładnicę. Yy, to jest też, żeby zwykłym bodajże frezem robić wręgi. Z tego, co się zdążyłem zorientować. Mamy jeszcze jakąś plastikową osłonkę. Także to mamy w zestawie. Ja już sobie pozwoliłem wcześniej, żeby nie tracić czasu, zainstalować frez krawędziowy. Ustawić go. Otwieramy, zobaczymy, jak to będzie nam frezowało.
Kabel chyba ma z dwa metry. Więcej nie będzie miał. Dobra. Lecimy z tematem. Montujemy deseczkę i oblecimy sobie to ładnie do, dookoła. Oczywiście zakładam okulary i lecimy z tematem. Powiem Wam tak, o dziwo ta powierzchnia wyszła bardzo dobrze. Tutaj są jakieś lekkie wyrwania, ale jeżeli weźmiemy sobie papier ścierny, weźmiemy sobie papier ścierny i powierzchnię delikatnie i tak przeszlifować musimy, to powiem Wam szczerze, że efekt jest zadowalający, jak na urządzenie, które kosztowało mniej niż stówkę. Także ja jestem zadowolony, do krawędzi jest dobra. I co, będziemy pracować, zobaczymy, jak się będzie spisywać dalej. Także dziękuję za obejrzenie szybkiego filmu. Pamiętaj, ee, subskrypcja, łapka w górę. Zapraszam też na Facebooka, Sęki Wióry Dziury. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!